Dzień dobry, nazywam się Karolina Mickiewicz i jestem magistrem farmacji. W dzisiejszym materiale przedstawię Państwu profil pacjenta nieufnego względem farmaceuty. Jako farmaceuci w aptece spotykamy się z wieloma wyzwaniami. Często musimy w prosty i delikatny sposób wyjaśnić pacjentowi, że może się mylić i powinien najpierw wysłuchać farmaceuty, który po przeprowadzeniu wywiadu jest w stanie zaproponować adekwatne rozwiązanie. Dziś na przykładzie pana Marcina postaram się Państwu przedstawić, w jaki sposób możemy podejść do pacjenta, który jest nieufny w stosunku do farmaceuty oraz jest wierny swoim przekonaniom dotyczącym leczenia. Pan Marcin jest mężczyzną w podeszłym wieku, który po przejściu na emeryturę postanowił zająć się swoim zdrowiem, które od wielu lat zaniedbywał. Pan Marcin przynajmniej raz w tygodniu pojawia się w aptece, prosząc o kolejne suplementy witaminowe na wsparcie organizmu. Pomimo zaleceń lekarza nie zmienił on jednak swojej diety oraz nie zrezygnował z palenia papierosów. Podczas wizyt w aptece zawsze zagaduje stojących w kolejce pacjentów i pomimo braku wykształcenia medycznego stara się udzielać im rad. Dziś pan Marcin, słysząc rozmowę stojącej przed nim w kolejce pani Anny z farmaceutką, postanawia się wtrącić. Nie znając całej sytuacji klinicznej pani Anny, z pretensjonalnym tonem zwraca się do farmaceutki, twierdząc, że źle doradza pacjentce i powinna zarekomendować co innego. Pani Anna to 45-letnia kobieta, która zmaga się z nadmierną masą ciała oraz insulinoopornością. Męczy ją również pobolewanie w prawym podżebrzu oraz często odczuwa nadmierne zmęczenie. Pani Anna stosuje też leki hormonalne zawierające estrogeny. Do apteki przyszła po poradę. Co powinna zmienić, aby czuć się lepiej oraz wesprzeć pracę swojej wątroby, która w wyniku stosowanych leków oraz nadwagi jest mocno obciążona. Farmaceutka po zebraniu szczegółowego wywiadu zaczęła wyjaśniać pani Annie, że dobrym rozwiązaniem byłaby zmiana stylu życia oraz rozważenie farmakoterapii ukierunkowanej na regenerację komórek wątroby. Niestety w przypadku czynników takich jak otyłość, insulinooporność czy stosowane leki, wątroba może być obciążona. Podczas wypowiedzi farmaceutki pan Marcin postanowił przedstawić swój punkt widzenia i zaproponować pani Ani suplement diety, który ma wspierać detoksykację organizmu. Suplement ten został mu polecony na forum internetowym. Aby w racjonalny sposób podejść do takiej sytuacji, istotne jest zachowanie spokoju i odpowiedniego podejścia do obu pacjentów. W pierwszej kolejności warto zaproponować panu Marcinowi rozmowę na temat jego farmakoterapii, okazując zainteresowanie i poinformować, że najpierw dopasuje odpowiednią farmakoterapię dla pani Anny.
Aby efektywnie dotrzeć do pacjenta i sprawić, że poczuje się zaopiekowany, a jednocześnie będzie widział w nas autorytet, warto zastosować się do tzw. protokołu empatia. Jest on akronimem. Literka E oznaczająca emocje. Czy ja jestem spokojny i opanowany? Jakie emocje kierują pacjentem? Literka M oznaczająca miejsce. Czy zapewniona jest prywatność? Czy pacjent czuje się bezpiecznie? P. Perspektywa pacjenta. Czego pacjent oczekuje od farmakoterapii? Jakich efektów? Postawienie się w sytuacji pacjenta. Literka A oznaczająca adekwatny język. Stosowanie prostych, jasnych sformułowań, unikając trudnych, niezrozumiałych pojęć medycznych. T jako treść, czego pacjent powinien się dowiedzieć z naszej wypowiedzi, co pacjent powinien zapamiętać. I informacje dodatkowe. Przygotowanie planu działań dla pacjenta, ustalenie metody, czasu i sposobu weryfikacji. A jako adnotacja do dokumentacji. W przypadku pacjenta w aptece można sporządzić krótką notatkę z zaleceniami i przekazać ją pacjentowi. Wykorzystanie protokołu empatia jako sposobu komunikacji może być pomocne, jeśli chcemy przekonać do zmiany stylu życia oraz farmakoterapii zarówno pacjenta zamkniętego, nieufnego, jak i takiego, którym kierują bardziej silne emocje. Pozwala to nawiązać z nim kontakt i dojść do porozumienia. Na objawy choroby wątroby, poza wprowadzeniem dodatkowej aktywności fizycznej oraz zmian w diecie, pomocne mogą się okazać leki hepatoprotekcyjne, zawierające w swoim składzie fosfolipidy przyczyniające się do regeneracji i stabilizacji błon komórkowych. Szczególnie ważnym dla hepatocytów fosfolipidem jest fosfatydylocholina, będąca głównym fosfolipidem wchodzącym w skład błon komórkowych oraz jednym z najważniejszych składników wspierających ich działanie. Dodatkowo fosfatydylocholina przyczynia się do zmniejszenia odkładania oraz przyspieszenia usuwania tłuszczu z wątroby. Dzięki swoim licznym właściwościom prozdrowotnym znalazła zastosowanie nawet w terapii takich schorzeń jak alkoholowe i niealkoholowe stłuszczenie wątroby oraz toksyczne uszkodzenie wątroby spowodowane lekami. Jeśli mowa poniekąd o partnerskich relacjach pomiędzy pacjentami a farmaceutami, warto wspomnieć o tak zwanej metodzie Shared Decision Making, czyli metodzie współdecydowania. Dzięki niej mocniej angażujemy pacjenta w podejmowanie decyzji dotyczącej leczenia oraz motywujemy go do podjęcia decyzji. Rozmawiając z pacjentem, warto zadawać dużo pytań, aby sprawdzić jego zaangażowanie i dobrać wytyczne indywidualne do danego przypadku. Model Shared Decision Making można podzielić na trzy etapy. Przedstawienie wyboru, opisanie opcji oraz integracja z pacjentem oraz pomoc pacjentowi w doborze preferencji i podjęciu wyboru.
W przypadku pana Marcina model ten może zachęcić go w pierwszej kolejności do przeanalizowania jego farmakoterapii. Warto przedstawić panu Marcinowi istotne różnice, jakie występują pomiędzy lekami a suplementami diety. Jego przekonanie do poleconego suplementu może wynikać z braku wiedzy na temat tych różnic. Edukacja pacjentów w tym zakresie jest bardzo istotna i potrzebna. Warto przekazać pacjentowi, że produkty lecznicze mają za zadanie zapobiegać lub leczyć choroby oraz spełniają wymogi prawa farmaceutycznego. Natomiast w przypadku suplementów diety substancje w nich zawarte mają charakter środków spożywczych i przeznaczone są dla osób zdrowych jako uzupełnienie normalnej diety. Istotny jest również fakt, że suplementy diety nie podlegają tak dokładnym badaniom oraz procesom rejestracji jak leki. Przedstawienie pacjentowi różnicy pomiędzy wskazaniem do zastosowania produktu leczniczego a suplementu diety, szczególnie tego kupionego poza apteką, może nakierować pana Marcina na podjęcie decyzji o kontynuowaniu farmakoterapii zgodnie z zaleceniami farmaceuty. Następnym krokiem może być przedstawienie panu Marcinowi wpływu dobrze dobranej farmakoterapii przy jednoczesnej zmianie diety i rzuceniu palenia na zminimalizowanie doskwierających mu objawów.